Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski, oczywiście ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Drążę dalej, posłuchajcie, modeli od Arma Hobby, ale dzisiaj nie będzie nic o modelach Mustangów, tylko o dodatkach 3D, jakie oferuje nam, posłuchajcie, Arma. Za drobną opłatą możemy sobie zakupić na przykład fotele z rurami wydechowymi, wczesne, późne. Możemy sobie wziąć tak samo, kupić oddzielnie koła do Mustangów. I powiem Wam, że ja skusiłem się właśnie na zakup <clears throat> samych plików STL. I posłuchajcie, dokładnie chodzi o te właśnie pliki. Raz, dwa i jeszcze jest plik z kołami, ale powiem Wam, coś poszło nie tak, ponieważ są dwa rodzaje kół, a niestety wydrukował się tylko jeden zestaw, mianowicie ten zestaw kółek. I tutaj się trochę zdziwiłem, <clears throat> tak jakby zostały zapomniane wgranie pliku z drugimi kołami. Ale posłuchajcie, zaczniemy sobie oczywiście od tych zestawów takich większych trochę, a mianowicie od foteli i rur wydechowych. Przy okazji obniżyłem sobie właśnie kamerkę i zaczniemy od tego zestawu. Tutaj, żeby nam kamerka nie głupiała, wezmę właśnie, odsunę. Jest to, posłuchajcie, zestaw 72015 myślnik 3D. Pod takim numerem katalogowym znajduje się on na stronie właśnie Arma Hobby. Jest to zestaw do wszystkich Mustangów od Arma Hobby, ale powiem Wam, nie tylko. I to jest wczesny fotel, który tak zwany zawiera właśnie wczesny fotel typu Chic Jones Seat. Tutaj mamy tak samo dwa rodzaje rur wydechowych. Jak zauważycie, są troszeczkę pod innymi kątami oczywiście. Tu mamy jedną rurę i przechodzimy sobie, wezmę troszeczkę głębiej, może uda mi się chwycić. I tu mamy właśnie dwie różne rury. Jedne są bardziej wystające, jak widzicie, ale to nie wszystko. Mamy dwa rodzaje właśnie, tak jak mówiłem, rur wydechowych, ale również siatki chłodnicy. I one znajdują się, posłuchajcie, tutaj. Ja robiąc ostatni właśnie unboxing od Mustanga, właśnie ten Ding Hao od Arma Hobby, mówię o tym nowym wydaniu bez blaszek, z mniejszą ilością malowań, mówiłem, że właśnie brakuje mi blaszki <clears throat> do właśnie wlotu powietrza.
No i ten wlot znajduje się teraz już oddzielnie, musimy go dokupić właśnie na tym zestawie. Powiem Wam, że to w całości taki zestaw, plik, inaczej, plik kosztuje niecałe chyba bez tam 2 groszy czy 8 groszy. Taki plik opracowany przez Armę kosztuje 10 zł. Wydrukowanie to jest około 20 zł, czyli już mamy do modelu, dochodzą nam właśnie 3 dyszki. I powiem Wam, że trochę zaczyna to boleć i nie jest to tanie. Kolejny zestaw fotelika. No to mamy już tutaj wygodniejszy fotel. I jest to zestaw pod numerem 72016 3D. I to jest, posłuchajcie, zestaw też do zestawu BC. To jest późny fotel, zawiera on właśnie tą poduszkę, zwróćcie uwagę, że ten fotel, ja może wezmę jakoś tak do siebie, to jest ten wczesny, a tu mamy ten późny. I jak widzicie, wczesny, czyli ten po lewej stronie, widzimy same oczywiście pasy i metalowy kubełek, tak, w którym siadał pilot. A tu już mamy z wykładziną, mamy miękkie oparcie, troszeczkę inny chyba profil, tak mi się przynajmniej wydaje. No i jak się dobrze przyjrzycie, mamy wszystkie pasy. I to jest model właśnie do wersji B, raczej C, powiem Wam. I ten to jest znowu, to jest typ Warren MacArthur Seat, ten fotel. I z tego, co zauważyłem, to te fotele, jak i również tamte, oczywiście były też stosowane w tych pierwszych i średnich i późnych modelach wersji D. W zależności, czy to była wczesna, średnia czy późna wersja, czyli 10, 5, czyli tam D5, tak? D10 chyba było i K wersja, więc te zestawy, które tutaj nam Arma zapodała, odsyłam Was przede wszystkim do unboxingu Mustanga w wersji D5 od Edwarda. Tam sobie, zresztą ja go podlinkuję, znajdziecie go po lewej, w górnym lewym rogu. Na dole będzie link w dolnym lewym rogu, z kolei będzie do ostatniego wydania modelu Dinghao. No i teraz posłuchajcie koła. Koła prezentują się tak. I tutaj powiem Wam, to są koła przede wszystkim tak, do wersji B, C i D. Jest jeszcze drugi ten rodzaj kół, którego tutaj właśnie nie mam. Nie wiem, dlaczego on się nie wydrukował. To jest właśnie z tym protektorem.
Z drugiej strony to jest właśnie on, proszę zwrócić uwagę, że tu jest zewnętrzna strona i tu jest zewnętrzna strona. Nie to, że mamy zewnętrzną do wewnątrz, tak? Żeby nie było problemu z protektorem na oponie. Na przykład tutaj mamy... A, i jedna rzecz, warto na co zwrócić uwagę. Jak się przyjrzycie, w tym miejscu jest ugięcie opony tutaj, że jak robimy sobie stojący na lotnisku model, no to w tym wypadku po prostu mamy ugiętą taką tą oponę. I jedna to jest oczywiście z bieżnikiem w rąby i prostokąty, czyli Diamond and Brick Pattern. I tak jak mówię, właśnie elementy te pasują. Ten zestaw kosztuje, taki zestaw dwóch kół, no drugiego nie mam, no to kosztuje 6 zł brutto. Więc jak sobie tak weźmiemy, to zsumujemy tak naprawdę, no to jak będziemy chcieli wyposażyć się właśnie wtedy, to jest bardzo fajny zestaw, no koła powiem Wam też. No to mamy dyszkę 6, to mam 26 zł, do tego powiedzmy wydruk około 20-30 zł. No to nam się trochę robi, jeżeli będziemy chcieli zdobyć, ale powiem Wam, że patrzyłem na stronie Edka, ile kosztują już wydrukowane, ale odlane, chyba wydrukowane, odlane w 3D koła do Mustangów, to tam jest około, i to w 7 dwójce, no to jest około 24 zł. A jeden zestaw, o tak, coś takiego, taki zestaw 24 zł, więc ciekaw jestem, jak wy na to się zapatrujecie, właśnie na posunięcie Arma Hobby, jeżeli chodzi o tego typu właśnie, że ściągnij sobie plik darmowy po QWERTY kodzie, ewentualnie jak sobie zakupisz, tak? Jak wam to się podoba, powiedzcie, jak wam się w ogóle to spodobało. Mam nadzieję, że będziecie reagować. A, jedna rzecz. Jeżeli macie oczywiście pliki 3D i macie zamiaru na przykład w tej postaci, tak? Czyli jeżeli sobie kupiliście pliki od Army, ale w tej formie, czyli już z podpórkami, to jak najbardziej możemy wam wydrukować. I koszt takiego wydruku to jest 20 zł. Jeżeli macie sam projekt, czyli bez podpórek, nierozplanowany, no to wtedy cena jest uzależniona też od wielkości, ale mniej więcej tego typu wielkość wydruku z podpórkami to jest około 2 dyszek. Zapraszam do subowania mojego kanału, jeżeli Wam się podoba to, co robię. Zapraszam do lajkowania, komentowania, no i oczywiście zapraszam do wspierania. Wspierajcie, wspierajcie mnie, bo jak widzicie, robię coraz więcej takich rzeczy, których Wy nie musicie kupować, płacić za drukowanie, żebyście się przekonali o tym, jak to wygląda.
Bardzo dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.